Stoisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Szanowni Państwo, prosimy zapiąć pasy i przygotować się na kolejną dawkę emocji z eliminacji mistrzostw. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Carlos Alberto wyjaśnia teraz sytuację. I akcja teraz w drugą stronę. Felipe Anderson traci piłkę po tym wejściu. Spójrzmy, jakim składem zagrają dziś Raiders. W bramce Petr Čech. W obronie Jules Koundé wystąpi obok Ronalda Araujo. W ataku natomiast zobaczymy Roberta Lewandowskiego, współpracującego z Lautaro Martinezem. A, teraz pokazał, co potrafi. Na pewno dziś warto przede wszystkim śledzić poczynania na boisku Lautaro Martineza. Jego postawa może tu przesądzić o wyniku.
Jest najlepszym strzelcem tego klubu, więc obrońcy muszą mieć na niego szczególne baczenie. Jeśli tylko zostawi mu się za dużo swobody, szybko pokaże, co potrafi, a przede wszystkim potrafi zdobywać gole.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Paredes. Z piłką Robert Lewandowski. I teraz Leandro Paredes. Kapitalny blok. Było groźnie. Paredes. Będziemy mieli rzut rożny. Zalewski. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Gol dei Raiders con il numero 4 Lautaro Martinez.
Prowadzą zatem 1-0.
Piłka do Daniego Olmo. Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Lewandowski ma teraz piłkę. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. I Lewandowski! Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
2-0. Gramy dalej. Dani Olmo. Alejandro Garnacho. Podanie do Charles. Olmo. A teraz zagranie do Kane'a. Złe było to podanie. Felipe Anderson. Lewandowski ma teraz piłkę. To może być gol! No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Kolejny raz tracą beztrosko piłkę. Leandro Paredes. Sędzia pozwala grać dalej. Prostopadłe zagranie piłki. I podcina piłkę. Nie, nie, nie. To nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.